Wyobraź sobie, że historia Polski to wielki serial. Mamy tam odcinki pełne bitew, dramatycznych zwrotów akcji, zdrad, intryg i bohaterów. Ale jak w każdym serialu trafiają się też bohaterowie, którzy zamiast podnosić poziom, sprawiają, że cała fabuła zaczyna się sypać. I właśnie o takich postaciach porozmawiamy dzisiaj, bo naszym celem jest odpowiedzieć na jedno pytanie, które wraca jak bumerang. Kto był najgorszym królem polskim? Brzmi prosto, ale uwierz, że to wcale nie jest łatwe zadanie. Bo czym w ogóle mierzyć najgorszość? No bo popatrz, jeden król mógł przegrać wszystkie wojny, ale jednocześnie wprowadzić genialne reformy w kraju. Inny z kolei nigdy nie wygrał żadnej bitwy, ale zapewnił rozwój kultury i sztuki. Jeszcze inny nie miał szczęścia do ludzi wokół siebie, a to właśnie jego magnaci i doradcy ciągnęli państwo na dno. Więc jak to ocenić? Kto zasłużył na miano króla tragicznego, a kto faktycznie był nieudacznikiem? Żeby było uczciwie, musimy sobie wyznaczyć kryteria. Po pierwsze, polityka i dyplomacja. Król, który nie potrafił rozmawiać z sąsiadami, prędzej czy później kończył w sytuacji, gdzie jego państwo stawało się placem zabaw dla potężniejszych graczy. Jeśli zamiast bronić interesów Polski rozdawał je innym jak kartki z kalendarza, to trudno powiedzieć o nim cokolwiek dobrego. Po drugie, wojsko i obrona kraju. Król nie musiał być wielkim wodzem jak Aleksander Macedoński, ale powinien umieć zadbać o granice i nie doprowadzać do katastrof militarnych. Jeśli za jego panowania armia była wiecznie rozbita, a wrogowie wchodzili do Polski jak do siebie, to naprawdę trudno nazwać to sukcesem. Po trzecie, wewnętrzne reformy. Czy dbał o gospodarkę, prawo, szkolnictwo? Czy potrafił uporządkować bałagan wewnątrz kraju, czy wręcz przeciwnie, sam ten bałagan pogłębiał? Król, który nie widział, że państwo się rozpada od środka, nie zasługuje na zbyt wysoką ocenę. I wreszcie po czwarte, charakter i osobowość. Historia to nie tylko suche fakty, to też ludzie z krwi i kości. Odwaga, zdecydowanie, konsekwencja – tego często naszym władcom brakowało. Jeśli król był chwiejny, łatwo ulegał obcym dworom albo własnym magnatom, to nie był w stanie poprowadzić kraju w trudnych czasach. Teraz, gdy mamy już kryteria, możemy zacząć się przyglądać naszym monarchom. I powiem ci szczerze, wybór jest naprawdę spory. Polska miała ponad 40 królów i książąt koronowanych, a każdy z nich miał swoje mocne i słabe strony. Ale jeśli chcemy wskazać najgorszego, to na scenie pojawia się kilku głównych kandydatów. Weźmy na przykład Bolesława Śmiałego. Na pierwszy rzut oka świetny władca, waleczny, rozszerzał granice, miał ogromne ambicje. Ale jego porywczość i konflikt z biskupem Stanisławem zakończyły się skandalem, który wstrząsnął całym krajem. Król, który zabija biskupa w kościele, to nie jest najlepszy przykład na idealnego władcę. Śmiały musiał uciekać z Polski, a kraj pogrążył się w kryzysie. Czy to czyni go najgorszym? Być może nie, bo jego intencje były dobre, ale metody fatalne.
Przenieśmy się kilka wieków później. August II Mocny, Saksończyk, który został królem Polski. Jego przydomek Mocny nie wziął się niskąd. Podobno potrafił rozrywać podkowy gołymi rękami. Brzmi imponująco, prawda? Ale problem polegał na tym, że więcej energii wkładał w uczty, romanse i budowanie swojej pozycji w Europie niż w realne reformy Polski. To za jego czasów Rzeczpospolita coraz bardziej stawała się areną dla cudzych interesów. Król, który zamiast dbać o państwo, robił z niego dodatek do własnej dynastii, zdecydowanie zasługuje na krytykę. Ale August miał konkurencję. Na przykład Zygmunta III Wazę. Człowieka, który siedział na polskim tronie przez ponad 40 lat, a mimo to w pamięci wielu zapisał się jako uosobienie uporu i nieudolności. Jego obsesją było odzyskanie korony szwedzkiej, przez co ciągle wikłał Polskę w wojny na północy. Zamiast budować stabilności w kraju, ciągnął ją w konflikty, które wykrwawiały armię i pustoszyły skarb. I co gorsza, jego religijny fanatyzm prowadził do napięć wewnętrznych. Czyli mamy przykład króla, który przez swoją upartość bardziej szkodził niż pomagał. Kolejny kandydat Jan Kazimierz, król w czasie potopu szwedzkiego. Można powiedzieć, że facet miał wyjątkowego pecha. Najazdy, wojny, powstania, wszystko spadło mu naraz. Ale wielu historyków uważa, że nie potrafił sprostać tym wyzwaniom. Jego decyzje często były chaotyczne, brakowało mu autorytetu, a szlachta miała go serdecznie dość. W końcu abdykował i wyjechał z Polski, zostawiając kraj w ruinie. To nie brzmi jak happy end. I wreszcie dochodzimy do najbardziej kontrowersyjnej postaci Stanisława Augusta Poniatowskiego, ostatniego króla Polski. Inteligentny, wykształcony, patron sztuki i nauki. Człowiek, który próbował wprowadzać reformy, stworzył Komisję Edukacji Narodowej, wspierał Konstytucję 3 maja. Na papierze wygląda świetnie, prawda? Ale gdy przyszło do prawdziwych decyzji, okazało się, że król jest słaby i ugleły wobec obcych dworów. To właśnie za jego panowania Polska została podzielona i zniknęła z mapy Europy na ponad 100 lat. Więc można powiedzieć, że to właśnie on zasłużył na miano najgorszego, bo to za jego czasów nastąpiła największa tragedia w historii naszego kraju. Ale czy aby na pewno? Tu zaczyna się cała zabawa. Bo jeśli chcemy ocenić króla, musimy patrzeć nie tylko na efekty jego panowania, ale też na okoliczności. Stanisław August miał przeciwko sobie nie tylko Rosję, Prusy i Austrię, ale też własną szlachtę, która bardziej kochała złotą wolność niż własne państwo. Czy w takiej sytuacji nawet genialny władca miał szansę ocalić Polskę? A może to prosto tragiczna postać, która znalazła się w złym miejscu o złym czasie? Jak widzisz, wybór nie jest oczywisty. Najgorszy król to nie zawsze ten, którego łatwo wskazać palcem. To raczej pytanie o to, kto miał największy wpływ na upadek państwa. Czy to był ktoś gwałtowny jak Bolesław Śmiały, ktoś rozrywkowy jak August II, ktoś uparty jak Zygmunt III, czy ktoś też zły słaby jak Stanisław August? Odpowiedź na to pytanie spróbujemy znaleźć, cofając się w czasie i analizując dokładniej, co działo się w Polsce za ich panowania.
Historia Polski to pełna dramatów opowieść o władcach, którzy mieli ogromną władzę, a jednak nie potrafili jej dobrze wykorzystać. Kiedy patrzymy wstecz, łatwo zauważyć, że nie każdy król był bohaterem narodowym. Niektórzy wręcz przeciwnie, swoimi decyzjami doprowadzili kraj do chaosu lub kompromitacji na arenie międzynarodowej. W tym miejscu pojawia się pytanie: kto naprawdę zasługuje na miano najgorszego króla? Można zacząć od Bolesława Śmiałego, władcy z XI wieku, znanego z niezwykłej odważności, ale i skłonności do impulsywnych decyzji. To człowiek, który potrafił stawić czoła wrogom, rozszerzał granice państwa, ale też miał konflikt z Kościołem, który skończył się dramatycznie, śmiercią biskupa Stanisława w katedrze krakowskiej. To wydarzenie wstrząsnęło całym państwem i doprowadziło do obalenia króla. Śmiały był odważny, ale jego porywczość okazała się destrukcyjna. To przykład władcy, który w pojedynkę mógł wiele zdziałać, ale brak umiaru przekreślił jego osiągnięcia. Przenosząc się w czasie, trafiamy na Augusta II Mocnego, władcę Saksonii, który został królem Polski w XIX wieku. Ten król był niezwykle barwną postacią. Podobno mógł rozrywać podkowy gołymi rękami, a jego życie prywatne pełne było romansów i skandali. Niestety zamiast poświęcić się Polsce, większość energii wkładał w własną karierę i przyjemności. Organizował wystawne bale, inwestował w luksusowe rezydencje i walczył bardziej dla własnej chwały niż dobra państwa. Polska za jego panowania stawała się coraz bardziej areną dla cudzych interesów, a armia była w rozsypce. W historii zapisał się jako przykład monarchy, który nie potrafił wyważyć obowiązków wobec własnego kraju i osobistych ambicji. Nie możemy też zapominać o Zygmuncie III Wazie, który rządził Polską i Szwecją. Człowiek, który przez swoją obsesję na punkcie odzyskiwania tronu szwedzkiego wplątał Polskę w niekończące się wojny. Choć miał wykształcenie i dobre intencje, jego upór i fanatyzm religijny prowadziły do katastrofalnych skutków. Polacy często byli wyczerpani konfliktami, armia wykrwawiona, a państwo coraz bardziej osłabione. W tym przypadku mamy do czynienia z królem, którego osobiste ambicje przećmiły dobro kraju, a historycy zgodnie twierdzą, że jego decyzje pogłębiły chaos w państwie.
Jan Kazimierz również znalazł się w kręgu władców, którzy swoim panowaniem zapisali się w pamięci historyków raczej negatywnie. Król w czasie potopu szwedzkiego zmagał się z najazdami, powstaniami i wewnętrznym chaosem. Wielu ocenia, że brakowało mu decydowania i autorytetu. Kiedy wrogowie stali u bram, Jan Kazimierz często podejmował decyzje chaotyczne i nieprzemyślane. W efekcie kraj pogrążał się w ruinie, a król ostatecznie abdykował i wyjechał z Polski, zostawiając państwo w trudnej sytuacji. To przykład monarchii, który nie sprostał wyzwaniom swojego czasu i nie potrafił wykorzystać szansy, by ratować kraj. Najbardziej kontrowersyjną postacią pozostaje jednak Stanisław August Poniatowski. Inteligentny, wykształcony człowiek epoki oświecenia, który chciał zmieniać Polskę na lepsze. Jego panowanie obfitowało w reformy, wspierał rozwój edukacji i kultury, powołał Komisję Edukacji Narodowej, dbał o teatr, sztukę i naukę. Wygląda na idealnego władcę. Jednak kiedy przyszedł czas prawdziwych decyzji, okazało się, że król nie potrafi przeciwstawić się mocarstwom. Jego słabość wobec Rosji i Prus doprowadziła do zdrad, kompromisów i ostatecznych rozbiorów Polski. Choć miał dobre intencje, brak odwagi w krytycznych momentach sprawił, że kraj został rozdzielony i utracony na ponad 100 lat. Warto przy tym pamiętać, że historia nie jest czarno-biała. Ocena króla wymaga kontekstu. Stanisław August był otoczony przez zdrajcę szlachty i wrogie mocarstwa. Nawet najbardziej kompetentny monarcha miał ogromny problem, by ratować państwo w takich warunkach. Dlatego niektórzy historycy twierdzą, że był raczej tragiczną postacią niż typowym nieudaczkiem. Ale dla wielu jego panowanie stało się symbolem końca pewnej epoki w historii Polski i to wystarczy, by znaleźć się na liście najgorszych władców. W tej historii nie chodzi tylko o pojedyncze błędy. Ważne są też skutki, które pozostawili po sobie królowie. Czasami jeden zły wybór, jedno konflikowanie, jedno zaniechanie, to wszystko mogło doprowadzić do upadku państwa lub utraty znaczenia na arenie międzynarodowej. Dlatego analizując kandydatów patrzymy nie tylko na ich osobowość i ambicje, ale przede wszystkim na konsekwencje ich rządów. Każdy z tych monarchów miał swoje mocne strony. Bolesław Śmiały był odważny, August II Mocny miał charyzmę i wpływy w Europie. Zygmunt III Waza był konsekwentny w swoich działaniach, Jan Kazimierz próbował bronić kraju, a Stanisław August Poniatowski był wizjonerem epoki oświecenia. Jednak mimo zalet, każdy z nich popełniał błędy, które w dużym stopniu definiowały ich panowanie. I choć niektórzy mogli mieć dobre intencje, brak umiejętności zarządzania kryzysami i presją zewnętrzną sprawiało, że Polska coraz bardziej osuwała się w chaos.
Analizując te postacie, możemy zauważyć pewien schemat. Władcy, którzy nie potrafili znaleźć równowagi między ambicją a odpowiedzialnością, między prywatnymi przyjemnościami a dobrem państwa, skazani byli na krytykę potomnych. Czasami to były błędy militarne, innym razem polityczne, a innym razem wynikające z osobistej słabości czy nadmiernej ufności wobec obcych mocarstw. Każdy z kandydatów do tytułu najgorszego króla ma więc swoją własną historię, własne dramaty i własne powody, dla których krytyka wydaje się uzasadniona. To, co wyróżnia jednak Stanisława Augusta Poniatowskiego, to fakt, że jego decyzje miały bezpośredni wpływ na losy całego kraju i jego mieszkańców. Nie chodzi tylko o porażki w bitwach czy konflikty polityczne, ale o konsekwencje, które doprowadziły do rozbiorów i utraty niepodległości. W tym sensie jego panowanie stało się symbolem końca pewnej epoki w historii Polski i to dla wielu wystarczy, by uznać go za najgorszego władcę. Jednocześnie historia pokazuje, że nie można oceniać króla wyłącznie przez pryzmat jego słabości. Każdy monarcha działał w określonym kontekście politycznym, społecznym i międzynarodowym. Niektóre decyzje były wymuszone przez sytuację, inne przez zdradę doradców i szlachty, a inne raczej wynikały z charakteru władcy czy po prostu jego własnej słabości. Dlatego dyskusja o najgorszym królu Polski nigdy nie będzie jednoznaczna. Warto jednak pamiętać, że wybór takiego monarchy nie jest próbą niezważenia historii, lecz analizą przyczyn upadku państwa i lekcją, jak trudne było utrzymanie władzy w przeszłości.
Stanisław August Poniatowski to postać niezwykle barwna i jednocześnie tragiczna. Inteligentny, wykształcony, człowiek epoki oświecenia, który marzył o Polsce nowoczesnej, silnej i dobrze zorganizowanej. Od początku jego panowania widać było, że nie jest to król przeciętny. Umiał się poruszać po dworach Europy, znał obyczaje, politykę, sztukę i literaturę. Jego życie było pełne sprzeczności. Z jednej strony był wizjonerem, który chciał reform, z drugiej strony człowiekiem zależnym od mocarstw, zwłaszcza Rosji, co bardzo ograniczało jego pole manewru. Już sama droga na tron była dowodem jego umiejętności i sprytu, ale też wskazywała, jak bardzo władza była uwarunkowana polityką wielkich sąsiadów. Stanisław August był faworytem Katarzyny II, co od samego początku czyniło go postacią zależną, a jednocześnie krytykowaną przez część szlachty, która nie chciała widzieć polskiego monarchy uległego wobec Rosji.
Jego panowanie to czas, kiedy Polska próbowała wstać z kolan i iść z duchem epoki oświecenia. Król wspierał rozwój nauki, powołał Komisję Edukacji Narodowej, inwestował w teatr, malarstwo, literaturę i architekturę. Można powiedzieć, że Polska stała się pod jego rządami centrum kulturalnym Europy Środkowej. Jednak piękno tej epoki miało swoją cenę. Reforma wymagała zdecydowania, odwagi i umiejętności stawiania oporu potężnym sąsiadom. W tym właśnie aspekcie Stanisław August zawodził. Król próbował reformować armię, skarb państwa i system administracyjny, ale często jego decyzje były blokowane przez konserwatywną szlachtę. Wielu magnatów wolało utrzymywać status quo, czerpać zyski z własnych majątków i nie martwić się o dobro państwa. W takich warunkach nawet najlepsze intencje króla były skazane na częściowe niepowodzenie. A jednak Stanisław August podejmował próby modernizacji Polski, co pokazuje, że miał wizję, po prostu nie zawsze potrafił ją wprowadzić w życie w obliczu wrogów i własnej słabości. Najbardziej dramatycznym momentem jego panowania były wydarzenia prowadzące do rozbiorów. Król starał się balansować między Rosją, Prusami i Austrią, podejmował kompromisy, które miały ratować państwo, ale często kończyły się zdradą. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych ruchów było wsparcie Konfederacji Targowickiej. Decyzja, która w oczach potomnych wyglądała jak zdrada, bo faktycznie ułatwiła interwencję Rosji w Polsce i ostateczny rozbiór. Stanisław August znalazł się między młotem a kowadłem. Z jednej strony szlachta, która sprzeciwiała się reformom, z drugiej mocarstwa gotowe wykorzystać każdą słabość króla. Konstytucja 3 maja była jednym z jego największych osiągnięć. To dokument, który wprowadzał nowoczesne zasady władzy, prawa obywatelskie, reformy administracyjne i wojskowe. Niestety jej wdrożenie było utrudnione przez opór wewnętrzny i presję zewnętrzną. Konstytucja stała się symbolem szansy na odrodzenie Polski, która jednak została zmarnowana. Król próbował, działał, negocjował, ale historia pokazała, że wizja bez realnej siły politycznej i militarnej nie przetrwa. W codziennym życiu Stanisław August był człowiekiem pełnym sprzeczności. Lubił otaczać się artystami, filozofami, intelektualistami, organizował przyjęcia, debaty, konkursy artystyczne i literackie. Wprowadzał elementy nowoczesnej edukacji, wspierał badania naukowe i innowacje. Jednocześnie nie potrafił zmusić własnej szlachty do współpracy ani odperć nacisków obcych mocarstw, co sprawiało, że mimo jego geniuszu w sferze kultury i idei, Polska pod jego rządami słabła politycznie.
Tragizm Stanisława Augusta polegał na tym, że był królem w świecie, który wymagał twardych decyzji i bezwzględnej polityki. Jego wizje były piękne, ale realia polityczne brutalne. To historia o człowieku, który chciał zmieniać świat na lepsze, ale siła przeciwników i własne słabości sprawiły, że nie udało mu się uratować państwa. Mimo to nie można odmówić mu odwagi w próbach reformy, choć w krytycznych momentach jego słabość okazała się zgubna. Ostatnie lata panowania to czas upadku, zdrad, rozbiorów i osobistego dramatu króla. Stanisław August obserwował, jak jego marzenia o nowoczesnej, silnej Polsce rozpadają się w rękach obcych mocarstw i własnej szlachty. Nie mógł nic zrobić, by powstrzymać rozbiory. Historia pamięta go zarówno jako reformatora i wizjonera, jak i króla, którego słabość przyczyniła się do największej tragedii dziejów Polski, utraty niepodległości na ponad 100 lat. Jednak warto zrozumieć jego sytuację w szerszym kontekście. Stanisław August był postacią tragiczną, której porażki były w dużej mierze wynikiem okoliczności, w których przyszło mu rządzić. Szlachta sprzeciwiająca się reformom, potężne sąsiednie mocarstwa, zdrady wewnętrzne – to wszystko ograniczało jego działania. Nie można więc oceniać go wyłącznie przez pryzmat porażek. Jego geniusz w sferze kultury, edukacji i idei pozostawił trwały ślad w historii, który przetrwał pomimo upadku państwa. Stanisław August Poniatowski uosobia paradoks ostatniego króla Polski. Z jednej strony marzyciel, reformator i mecenas Artyki, z drugiej strony król zależny, słaby wobec potężnych sąsiadów i zdradliwej szlachty. Jego panowanie pokazuje, że nawet najlepsze intencje nie zawsze wystarczą, gdy brak odwagi i siły politycznej spotyka się z nieprzyjaznym otoczeniem. To historia o człowieku, który miał wizję, ale los i okoliczności sprawiły, że nie mógł jej w pełni realizować. I tak, choć Stanisław August próbował ratować Polskę na różne sposoby, jego panowanie kończy się tragicznym finałem, rozbiorami, utratą niepodległości i symbolicznym końcem pewnej epoki. Dlatego wielu historyków wskazuje go jako najgorszego króla Polski, nie dlatego, że był złym człowiekiem, lecz dlatego, że jego decyzje i brak siły w krytycznych momentach doprowadziły do katastrofy. Jednocześnie pozostaje postacią fascynującą, pełną sprzeczności, która wciąż uczy nas o trudach władzy i znaczeniu odwagi w polityce.
Patrząc na historię Polski i jej monarchów, łatwo zauważyć, że nie ma prostych odpowiedzi. Każdy król działał w określonym kontekście politycznym, społecznym i międzynarodowym. Każdy mierzył się z wyzwaniami, które dzisiaj mogą wydawać się wręcz niewyobrażalne. Wojny, najazdy, zdrady, presja mocarstw, wewnętrzny chaos. Ocena władcy wymaga więc zrozumienia tych okoliczności, a nie tylko wyliczenia porażek czy błędów.
Jednocześnie, jeśli spojrzymy na skutki panowania konkretnych monarchów, możemy zauważyć, że pewne decyzje miały dramatyczne konsekwencje. Bolesław Śmiały, choć odważny i ambitny, swoim impulsywnym zachowaniem wszedł w konflikt z Kościołem i stracił poparcie poddanych. August II Mocny, zamiast skupić się na reformach i obronie kraju, poświęcał większość energii na przyjemności i własną karierę, co osłabiło pozycję Rzeczpospolitej. Zygmunt III Waza swoją obsesją na punkcie tronu szwedzkiego wplątał Polskę w kosztowne wojny. Jan Kazimierz, choć próbował ratować kraj, w kluczowych momentach brakowało mu odwagi i zdecydowania, a jego decyzje często były chaotyczne. I wreszcie Stanisław August Poniatowski, ostatni król Polski, którego panowanie stało się symbolem upadku Rzeczypospolitej. Inteligentny i wykształcony, wizjoner epoki oświecenia, próbował reformować państwo, wspierał naukę, kulturę i oświatę. Jego konstytucja 3 maja była krokiem w stronę nowoczesnej, zorganizowanej Polski. Niestety brak siły politycznej, zdrady wewnętrzne i presja mocarstw sprawiły, że jego reformy nie przetrwały, a Polska została podzielona przez Rosję, Prusy i Austrię. Można więc powiedzieć, że najgorszy król Polski to niekoniecznie ktoś, kto miał złe intencje. To ktoś, kogo decyzje i brak odwagi w krytycznych momentach doprowadziły do katastrofy państwa. Stanisław August Poniatowski jest postacią tragiczną, której panowanie pokazuje, jak wielka odpowiedzialność spoczywa na władcy i jak trudno podejmować decyzje w czasach chaosu. Jego los uczy nas, że nawet geniusz w dziedzinie kultury i reform nie wystarczy, jeśli brakuje siły politycznej i wsparcia społecznego. Historia pokazuje też, że ocena króla zależy od perspektywy. Dla jednych był złym monarchą, który nie uchronił Polski przed rozbiorami. Dla innych był człowiekiem epoki, który starał się wprowadzać reformy w niemożliwych warunkach. To przypomina nam, że historia nie jest czarno-biała. Sukcesy i porażki często współistnieją, a ocena człowieka zależy od kontekstu. Patrząc wstecz, możemy też wyciągnąć wnioski dla współczesności. Historia Stanisława Augusta i innych monarchów pokazuje, że siła państwa zależy nie tylko od wizji i reform, ale przede wszystkim od odwagi, zdecydowania i umiejętności stawiania oporu presji zewnętrznej i wewnętrznej. Brak konsekwencji i uległość wobec wrogów mogą prowadzić do tragedii, niezależnie od talentów czy dobrych intencji władcy.
Podsumowując, historia najgorszego króla Polski jest lekcją o tym, że władza to nie tylko przywilej, ale przede wszystkim ogromna odpowiedzialność. Bolesław Śmiały, August II Mocny, Zygmunt III Waza, Jan Kazimierz i Stanisław August Poniatowski, każdy z nich miał swoje wady, każdy popełniał błędy, ale to właśnie decyzje i ich skutki sprawiają, że niektórzy zostali zapamiętani jako władcy tragiczni. Stanisław August Poniatowski pozostaje jednak symbolem nie tylko porażki, ale i geniuszu epoki oświecenia. Jego życie i panowanie uczą nas, że nawet najlepsze intencje wymagają odwagi, wsparcia i zdolności przewidywania konsekwencji. Historia nie wybacza słabości, a lekcja płynąca z jego panowania jest uniwersalna. Mądrość i wizja to za mało, jeśli nie idą w parze z odwagą i zdolnością podejmowania decyzji w trudnych czasach. Na koniec warto zadać pytanie, czy rzeczywiście można wskazać najgorszego króla Polski? Być może to pytanie nie ma jednej odpowiedzi, bo każdy monarcha działał w określonym kontekście i każdy popełnił błędy. Ale dla wielu historyków i dla potomnych symboliczne miejsce najgorszego zajmuje właśnie Stanisław August Poniatowski. Człowiek tragiczny, wizjoner, który chciał ratować państwo, ale nie sprostał wyzwaniom swojej epoki. I właśnie w tym tkwi sedno całej historii. Nie chodzi tylko o osąd, ale o zrozumienie, że władza wymaga czegoś więcej niż talentu i dobrych intencji. Wymaga odwagi, zdecydowania i świadomości konsekwencji.